Cześć, tutaj Marta z kanału Tapis T V. Przedstawiam Państwu wannę spa Nordic dwa Elite w nietypowej kolorystyce niecki Tuscan Sun. Decydując się na taką wannę, mogą być Państwo pewni, że posiadają unikat, gdyż ułożenie słojów i mazów jest inne i oryginalne w każdym modelu. Wzorzysta niecka kolorem imituje naturalnie występujące w przyrodzie minerały. Dominuje tutaj kolor piaskowy, przeplatają się odcienie szarości i grafitu. Tworzy wspaniały efekt wizualny, ale nie tylko, gdyż mało kto wie, że porządny hydromasaż działa na naszą skórę jak peeling, a więc złuszcza martwy naskórek, który chcąc nie chcąc osadza się na brzegach wanny. Jest to całkowicie naturalny proces, jednak wygląda dość nieestetycznie, ale w wannie z białą niecką. Przy wzorzystym stylu niecki Tuscan Sun nie ma tego problemu. Jest to całkowicie niewidoczne. Wielu klientów jest zdecydowanych na zakup wanny w typowej kolorystyce. Biała niecka, szara obudowa i nawet nie dopuszcza do siebie innych opcji. Rozumiem to podejście, bo sama jestem tradycjonalistką. Jednak doświadczenie pokazuje, że warto oferować i warto oglądać różne opcje. Przykładem są klienci, którym wizja podczas oglądania ekspozycji zmieniła się o sto osiemdziesiąt stopni. Początkowo klienci byli zainteresowani zakupem wanny pierwszej z brzegu i na już. Jednak po obejrzeniu tej niecki w kolorze Tuscan Sun byli tak oczarowani, że okazało się, że dla tego efektu można poczekać. Przybliżę Państwu parametry techniczne tej wanny. Wanna ma wymiary dwieście jeden na dwieście jeden centymetrów i dziewięćdziesiąt cztery centymetry wysokości. Waży dwieście pięćdziesiąt kilogramów. Pomieści tysiąc litrów wody. Posiada dwie leżanki i trzy siedziska, czterdzieści siedem dysz hydromasażu i sześć dysz powietrznych. Wyposażona w dwie pompy hydromasażu i jedną pompę cyrkulacyjną. Dla przykładu prezentuję jeszcze jedną wannę spa w tym rewelacyjnym kolorze niecki Tuscan Sun. Tym razem model Nordic trzy Elite. Jest to typowo imprezowa, duża wanna, wyposażona tylko w siedziska, aż dla siedmiu osób, więc jest to wanna sprzyjająca towarzyskim spotkaniom. Wanna ma wymiary dwieście dwadzieścia jeden na dwieście dwadzieścia jeden centymetrów i dziewięćdziesiąt cztery centymetry wysokości. Waży trzysta kilogramów. Pomieści tysiąc czterysta dziewięćdziesiąt litrów wody. Posiada aż pięćdziesiąt dysz hydromasażu i dwanaście dysz powietrznych, które rozmieszczone są na wszystkich siedziskach tak, by każdy użytkownik mógł cieszyć się korzyściami płynącymi z hydromasażu w komfortowej pozycji, który w wannach serii Nordic Elite jest naprawdę porządny, dzięki dwóm pompom hydromasażu i jednej pompie cyrkulacyjnej. Jak wszystkie modele z serii Elite wyposażona jest w dotykowy panel sterowania Balboa Spa Touch dwa, system audio Spa Premium i subwoofer.
Warto wspomnieć o systemie filtracji wanien z serii Nordic Elite, który składa się z trzech etapów. Filtracja mechaniczna za pomocą skimmera, lampa U V i ozonowanie. Przy umiejętnym użytkowaniu powoduje znikome zużycie chemii basenowej. Zachęcam do skorzystania ze wzorników kolorów, by stworzyć swoją własną, unikalną kompozycję. Mogą Państwo wybierać spośród kolorów niecek, obudów, jak i przykryć. Pełną gamę kolorystyczną oraz więcej informacji znajdą Państwo w linku poniżej tej prezentacji. Zapraszam do kontaktu z naszymi handlowcami. Do zobaczenia.